Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym dostaliśmy informację, że Investbank, który blokuje nam wypłaty za grudzień wraz z komornikami, chcą zająć naszą mleczarnię, przede wszystkim nasze maszyny i uniemożliwić nam dalszą pracę. Dlatego cała załoga wyszła, zblokowaliśmy zakład i nie chcemy wpuścić na zakład po prostu, bo nie dość, że nie mamy wypłat za grudzień, to w dalszej chwili, w dalszym ciągu będzie uniemożliwiona praca dla całej załogi. Nie mamy wypłat i nie chcemy pozwolić, żeby Investbank wraz z komornikami zajęli nam maszyny, które mogą sprzedać, wie pan, poszczególne kawałki linii, obojętnie komu.
Tak?
A my możemy jutro nie przychodzić do pracy.
Blokujecie, czyli co, nie wpuszczacie kogo na zakład?
Nie wpuszczamy komorników i przedstawicieli z Investbanku.
Komornika. Mają przyjechać zaraz tutaj?
Oni są obok. Próbowali wejść, przejęliśmy ich i nie wpuściliśmy na zakład.
Aha, w ten sposób.
Wszystko. I czekamy.
Proszę, od listopada wszyscy by mieli pracę i by normalnie to, żeby bank odpuścił, a on nawet złotówki nie chciał odpuścić.
Gdyby co?
I do tej pory pieniądze są na koncie, zablokował wszystkie pieniądze, mieliśmy dostać wypłaty i nie mamy tych wypłat, bo bank blokuje, no.
Cały czas blokują.
Cały czas.
Przez cały tydzień dowoziliśmy, zarząd dowoził różne dokumenty, które
Byle bzdury, byle papierek, byle... No.
Na które oni sobie życzyli po prostu.
nieprawdopodobne już, które sobie życzyli i dalej wstrzymali wypłaty.
Dla ludzi.
Mhm.
I to są jakie pieniądze, niewielkie pieniądze.
Nie ma prawa, nie ma chyba prawa jakiegoś w tym kraju, który mógłby pomógł nam i uwolnił te środki, które są na naszym koncie.
Który nam pomógł, tak. A to nie są wielkie pieniądze przecież. Jakie te pieniądze? Te wypłaty nasze.
Jeszcze
I co planujecie w takim wypadku jeszcze, oprócz tej blokady?
Czekamy, czekamy.
Czekamy
Na co?
na zmiłowanie boskie. Co możemy zrobić? Co możemy zrobić? Położyć się w bramie.
prosta sprawa.
Tak.
Jeżeli przyjadą, nalepią naklejki, zabiorą maszyny, ludzie nie mają pracy.
Nie mamy miejsc pracy już w ogóle.
Jak ludzie nie mają pracy, to nie mają pieniędzy. Jak nie mają pieniędzy, to umierają z głodu. Proste.
Krótki temat.
A co na to Polmlek?
Polmlek jest w porządku, bo chciał zatrudnić i już zatrudnia prawie 70% załogi.
O właśnie o to.
I cały czas produkcja trwa.
I chcą przejąć normalnie, oni blokują wszystko.
Cały czas trwa. A oni, ten bank blokuje wszystko.
Nie może się z nimi domówić po prostu.
Co? Dokładnie, no.
I żeby się nie wycofali.
Mhm.
No właśnie.
Bo jeszcze się jej wycofają i będzie koniec.
Bo jeszcze w pewnym momencie, nie daj Boże,
Mogę?
Prawie 400 ludzi idzie na
Jakby się wycofali.
Polmlek powie dziękuję i 370 osób idzie na bruk.
To już koniec.
Powiedzcie mi Państwo jeszcze, kto strajkuje, czyli czy związek zawodowy?
Wszyscy
Wszyscy, cała załoga, tu nie ma, tu są wszyscy, dokładnie wszyscy.
Nie ma. Wszyscy, cała załoga, która jest na terenie zakładu.
No na całą załogę trochę mało chyba.
No wie pan, bo to jest praca 3 na 3
Bo tak mało
Tak.
zmiany.
pracowników.
Tyle właśnie zostało, to jest jedna zmiana, a na drugiej jest jeszcze połowa, a na trzeciej
To jest ta zmiana, to jest ta pierwsza zmiana, tak? Która skończyła pracę o 14, wyszła protestować, tak?
Zmiana od 6 do 14.
Produkcja trwa w tej chwili.
Tak.
Nie, zamknięte.
Produkcja zamknięta.
Nie, zamknięta jest, tak? Czyli wstrzymana.
Jeżeli, wyobraża sobie pan, jeżeli by komornik wszedł i teraz jest maszyna, z trzech części się składa, bierze środkową i koniec. No koniec.
Czyli komornik
Tylko dlaczego ten jedyny bank, przecież wierzycieli jest mnóstwo.
Komornik z Inwestbankiem.
Dlaczego tylko ten jedyny bank?
Blokuje nam.
tylko Investbank blokuje wszystko.
Dlaczego? Tak.
A być może, że ktoś stoi za tym bankiem. No.
Dokładnie, może tak.
Za plecami jego.
Ktoś inny.
Może i tak.
Zarząd jest zdesperowany, tak samo jak my. Cały tydzień walczył o wypłacenie wypłat. Wszystkie dokumenty, jakie tylko trzeba było, wszystko było przedstawione bankowi. Wymyślali różne rzeczy, czepiali się do bardzo różnych rzeczy. No i cóż zarząd? Zarząd nie wyszedł z nami. Zarząd siedzi w biurowcu i czeka. Prawdopodobnie organizują nam ciepłą herbatę dla załogi. No są z nami, ale są też bezradni. Nie mogą nic zrobić, no bo prawo jest w naszym kraju takie, a nie inne.